Pół roku prezydencji słoweńskiej niczym się istotnym nie różniło od innych prezydencji, ale na pewno po raz kolejny umocniło moje niezłomne przekonanie, że Unia Europejska jest nam absolutnie niezbędna do życia. Bo pomyślmy, gdyby nie Unia, to kto by nas na przykład wzywał do ograniczenia prędkości w miastach do trzydziestu kilometrów na godzinę, jak Parlament Europejski szóstego października? Gdyby nie Unia, to kto by nam zakazywał chowu klatkowego, nad czym Unia już od jesieni pracuje? Gdyby nie Unia, to kto by nam zesłał błogosławieństwo totalitarnych paszportów covidowych, które tak były skuteczne, że Unia Europejska jest jednym z najbardziej dotkniętych epidemią regionów świata, epidemią regionów świata. Gdyby nie Unia, to kto by nam obiecał pieniądze na odbudowę po covidzie, a potem ich nie dał? Gdyby nie Unia, to kto by nas szantażował karami za Turów? Gdyby nie Unia, to kto by nam nakazywał wbrew traktatom uznanie ślubów faceta z facetem, jak to uczynił znowu Parlament Europejski czternastego września? Gdyby nie Unia, to kto by nas pouczał, że nie wolno nam chronić niepełnosprawnych dzieci przed zabójstwem w łonie matki i kto by powtarzał fałszywe informacje rozpowszechniane przez lewicę, że jakoby prawo w Polsce nie chroni życia matki, choć ta przesłanka od lat dziewięćdziesiątych się u nas nie zmieniła. Długo by tak można pytać, od razu widać, że bez Unii to bylibyśmy jak mysz bez siodła. Kolejne pół roku prezydencji utwierdziło moją niezłomną wiarę w niezbędność Unii Europejskiej. Amen.